Cześć, dzisiaj o tym, co zadecydowało o niepowodzeniu Igi Świątek w meczu z Amandą Anisimową w ćwierćfinale US Open, o bardzo, bardzo słabym pytaniu do naszej tenisistki zadanym na konferencji prasowej po tym spotkaniu. To było naprawdę absurdalne. I o półfinałach singlistek oraz singlistów w Nowym Jorku. Naomi Osaka i Tomasz Wiktorowski są dalej w grze. Zapraszam do oglądania najnowszego odcinka programu tenisowego. A partnerem dzisiejszego odcinka jest organizator turnieju Royal Tennis Club w Łańcucie. To trzydniowe zawody tenisa ziemnego w terminie 5-7 września, które odbędą się na historycznych kortach w pięknym parku zamkowym. W programie nie tylko rywalizacja wśród uczestników i uczestniczek, którzy zapiszą się do turnieju, ale także m.in. pokaz meczu mixta z udziałem Agnieszki Radwańskiej, Jerzego Janowicza, Klaudii Jans-Ignacik oraz Dawida Celta. Na miejscu również moc atrakcji, w tym m.in. lekcje tenisa dla dzieci, pokaz tańca nowoczesnego, pokaz mody czy strefa Gentleman Barber Shop. Na terenie parku znajdują się 4 korty treningowe oraz jeden centralny zabytkowy kort. Głównymi partnerami turnieju są firmy Venit Design oraz Texom. Więcej szczegółów w opisie tego odcinka. Iga Świątek przegrała z Amandą Anisimową 4-6, 3-6 na etapie ćwierćfinałowym US Open. Tym samym Polka odpada z turnieju, a Amerykanka rewanżuje jej się za finał Wimbledonu sprzed kilku tygodni. To mógł być inny mecz niż w Londynie i był. Co zadecydowało o przebiegu spotkania i niepowodzeniu naszej tenisistki? Widzę tu kilka czynników, ale po kolei. Na pewno słabszy serwis naszej tenisistki tego dnia. Niestety Iga nie trafiała tak dobrze pierwszym podaniem, a drugie stanowiło zagrożenie, okazję do częstych ataków ze strony Anisimowej. Świetnie czytała Amerykanka podanie, Polki zabrakło większej liczby asów, więcej wygrywających podań, większej skuteczności przy serwowaniu. Anisimowa wielokrotnie returnowała prosto pod nogi naszej tenisistki, przez co ta miała ogromne problemy z kontynuowaniem wymian. Sama na siebie się denerwowała nieraz w tym meczu. Jak wygląda jej podanie, czy to kwestia techniczna, czy większego napięcia, stresu, że tak słabo wyglądał jej serwis, trudno jednoznacznie powiedzieć. Niemniej oprócz serwisu to gra Igi nie wyglądała źle, skończyła to spotkanie ze statystykami 13 winnerów, 15 niewymuszonych błędów. Kilka razy popisała się kapitalnymi akcjami, gdyby nie to podanie. No ale wiadomo, można tylko gdybać. Czasem nastawienie na returnie przeciwniczki może sprawić, że dana tenisistka wygląda inaczej przy swoim serwisie.
Najlepszy przykład Coco Gauff. W pierwszych dwóch meczach tegorocznego US Open nie serwowała dobrze, a jej rywalki Tomljanović i Vekić robiły wiele, by uprzykrzyć jej życie z returnu. Naciskały przy odbiorze podania jak mogły. Z kolei w trzeciej rundzie, gdy Gauff rywalizowała z Magdaleną Fręch, to Polka nie naciskała ją za bardzo na returnie i natychmiast serwis Amerykanki wyglądał dużo lepiej. Z kolei w czwartej rundzie, gdy Gauff mierzyła się z Osaką, to znów serwis jej nie pomagał, a Japonka to wykorzystywała przy returnie. Jednocześnie trzeba przyznać, że Anisimowa zagrała świetnie, uderzała bardzo głęboko, płasko, mocno, wiele ryzykowała i mimo takiego stylu gry zaliczyła aż 23 kończące zagrania i tylko 12 niewymuszonych błędów. Kosmos, prawie wszystko jej wchodziło. To momentami przypominało występy Jeleny Ostapenko w meczach z Igą Świątek. Było praktycznie pewne, że Amerykanka nie może się prezentować tak słabo jak w poprzednim meczu z Polką w Wimbledonie. Wtedy zjadła ją trema debiutu w finale wielkoszlemowym. Teraz wspierana jeszcze przez publiczność amerykańską zaprezentowała się dużo lepiej, miała swój dzień i zasłużenie wygrała. To jedno z najlepszych spotkań Amandy Anisimowej w karierze, obok chociażby niedawnego półfinału Wimbledonu i starcia z Aryną Sabalenką. Anisimowa nie zawsze tak dobrze serwuje jak w tym meczu z Igą w US Open. Tym razem jej podanie było stabilne, tylko momentami forehand zawodził, nie funkcjonował dobrze. Od połowy pierwszego seta, jeszcze z krótką przerwą na dwa gemy, drugiej partii Amanda Anisimowa nie schodziła z mocy, a jednocześnie grała bardzo, ale to bardzo dokładnie. Tak jak mówiłem przed meczem, dla mnie największą zagadką pozostawało nastawienie mentalne Amerykanki do tego meczu. Można było się domyśleć, że będzie żądna rewanżu za finał Wimbledonu, ale były, tak patrzyłem, dwie opcje. To ją przemotywuje, znów się spali, znów będzie dużo nerwów u niej, zacznie się obawiać, że dojdzie do powtórki z Londynu i wyraźnie przegra z Igą. Myślę, że na tym polu ważny był też początek tego ćwierćfinału US Open, gdy Iga szybko przełamała Amerykankę, ale potem nie utrzymała swojego serwisu. Gdyby odskoczyła na 2-0, kto wie. Tym bardziej, że gdy Amanda wyrównała na 1-1, to zdobyła też swojego pierwszego gema w rywalizacji z Igą w dorosłym tenisie. Po zakończeniu tamtego punktu ostatniego krzyknęła yes. Miałem wrażenie, że bardzo jej ulżyło. Od tego momentu grała już z mniejszym napięciem. Druga opcja była taka, że Anisimowa będzie mocno zdeterminowana i zrobi wszystko, by wygrać, ale nie będzie ją to ograniczać, nie sparaliżuje. I tak się właśnie stało. Oczywiście końcówka nerwowa, zmarnowała piłki meczowe, ale kto o tym będzie pamiętał, wygrała i to się liczy, pokazała wielką siłę mentalną. Jest jeszcze jeden czynnik, często niedoceniany w sporcie, czyli szczęście. Anisimowa miała trochę więcej tego szczęścia I dodajmy w tych kluczowych momentach. Najpierw przy stanie 3-3 w drugiej partii, gdy serwowała, ważna wymiana po dobrym returnie Igi, a piłka po zagraniu Amandy ostatecznie spada tuż za siatkę, gdy o nią zahaczyła. Punkt i gem dla reprezentantki gospodarzy. To samo było przy ostatniej piłce meczowej. Dobry return naszej tenisistki na ciało przeciwniczki, a ta odgrywa tak, że piłka po dotknięciu siatki spada po drugiej stronie. Koniec meczu. To nie odbiera zasług Amerykance, żebyście mnie dobrze zrozumieli, ale trzeba przyznać, że tym razem los nie był do końca po stronie Igi Świątek. Po ostatniej piłce aż podniosła ręce do góry, jakby nie mogła uwierzyć, że w takich okolicznościach dochodzi do zakończenia tego spotkania. Na pewno wynik i przebieg tego meczu trochę zaskakujące. Wielu zastanawia się, czy to Iga zagrała tak słabo, czy Amanda tak dobrze. Myślę, że Iga nie grała źle, ale z wyłączeniem serwisu, który jej przeszkadzał, a Amanda zaprezentowała się znakomicie, oczywiście z tą poprawką, że miała nieco ułatwione zadanie z uwagi na gorszy dzień serwisowy naszej tenisistki. Iga z pewnością potrzebuje ustabilizowania podania, ale też generalnie nie ma powodu do robienia dramatu. Ćwierćfinał US Open to nie jest zły wynik, ten sezon w Wielkim Szlemie bardzo dobry, półfinał Australian Open, półfinał Roland Garros, tytuł w Wimbledonie i teraz 1/4 w Nowym Jorku. Czasem tak bywa, że rywalka gra wprost doskonale. Jest oczywiście nad czym pracować, zwłaszcza nad serwisem, który jest chwiejny. Z Aleksandrową w czwartej rundzie niedawno, czy w Wimbledonie, czy z Rybakiną w półfinale w Cincinnati. Iga serwowała fantastycznie. Trzeba więcej takich spotkań pod względem serwisowym. Teraz chwila przerwy, a potem już turnieje w Azji z udziałem naszej zawodniczki. Działo się także sporo na konferencji prasowej Igi Świątek. Przyznała, że miała spore kłopoty właśnie z serwisem, cytuję, Amanda wygrała więcej punktów przy swoim podaniu, ja miałam więcej problemów przy serwisie, świetnie returnowała. Polka dodała, że nie miało to dla niej znaczenia, jak wyglądał ich poprzedni mecz w Wimbledonie, cytuję, byłam gotowa na ciężki mecz, wiedziałam, że Amanda to bardzo dobra zawodniczka i nie będzie popełniać tylu błędów. Wskazała także, że to spotkanie przed ich meczem, czyli de Minaur Auger Aliassime, które trwało tak długo, nie miało żadnego wpływu i że w Wielkim Szlemie to jest normalne. Znów było jednak dużo nerwów z uwagi na jedno bardzo dziwne, a właściwie skandaliczne pytanie jednego z brytyjskich dziennikarzy. Kompletnie nie rozumiem, dlaczego zadał takie pytanie. Cytuję: zagrałaś wiele spotkań ostatnio, Wimbledon, turnieje przygotowujące do US Open, impreza w Nowym Jorku, jak bardzo jesteś zmęczona? Iga odpowiedziała: to nie jest tak, że moje mecze były jakoś bardzo męczące. Potem odbyła się wymiana zdań między nimi. Dziennikarz, cytuję, czy czujesz, że potrzebujesz przerwy mentalnej? Mental break, takiego sformułowania użył, czyli sugestia, jakby Iga mentalnie nie dawała rady. Iga od razu odpowiedziała, cytuję, dlaczego tak mówisz? Dziennikarz przyznał, zastanawiam się, sporo spotkań ostatnio zagrałaś, czy bierzesz pod uwagę przerwę?
Iga dodała, cóż, trzeba rozmawiać z osobami odpowiadającymi za układanie terminarzu, a czy ty potrzebujesz przerwy mentalnej? Zapytała dziennikarza. Dziennikarz był zaskoczony, ale odpowiedział tak, myślę, że tak. I na koniec przyznał, że jest tutaj do samego końca imprezy. To było strasznie dziwne. Rozumiem, że gdyby po angielsku zadawał pytanie jeden z dziennikarzy, dla którego ten język nie jest ojczystym, to można byłoby się jeszcze zastanawiać, co dokładnie chciał przekazać, co miał na myśli. Ale tu mamy brytyjskiego dziennikarza znanego, który wiedział, myślę, o co pyta. To pytanie nie miało sensu z tak wielu powodów. Jesteś na konferencji Igi Świątek po ćwierćfinale US Open. Po prostu przegrała, bo gorzej serwowała, a rywalka też grała znakomicie. A mimo to pytasz Polkę, czy potrzebuje przerwy mentalnej, czyli sugerujesz, że coś jest nie tak z jej stanem emocjonalnym, jakieś niepokojące oznaki. Rozumiem, gdyby jeszcze Iga w meczu z Amandą zniszczyła 3 rakiety, co jej się nie zdarza. W ostatnich tygodniach kilka razy płakała na korcie, zniszczyła więcej rakiet, przegrywała spotkania regularnie, wyglądała na załamaną. Można byłoby się wtedy trochę niepokoić, ale tutaj tego w ogóle wszystkiego nie było. Nie było podstaw do zadawania takiego pytania. Jeszcze rozumiem, gdyby po prostu zapytał Igę, czy potrzebuje zwykłej przerwy. Zresztą będzie taką miała, bo chwilę potrwa, zanim odbędzie się kolejny turniej w Azji, ale przerwa mentalna to pojęcie zupełnie inne, mocno sugerujące, że sportowiec ma kłopot. Jeśli rzeczywiście ma, to pytanie jest bardziej zasadne, ale akurat Iga w tym momencie sezonu dopiero co wygrała Cincinnati, wcześniej Wimbledon, ćwierćfinał US Open w singlu osiągnęła. Dziwne, niezrozumiałe pytanie. Myślę też, że jako dziennikarze czy kibice nie powinniśmy szukać problemów mentalnych tam, gdzie ich nie ma. To było absurdalne. Słowo przerwa psychiczna, mentalna sugeruje, że Iga przeżywa jakiś kryzys mentalny. Ciekawe, czy dziennikarze zapytają na przykład Djokovicia, Sinnera albo Alcaraza po nadchodzących meczach półfinałowych, jeśli któryś z nich przegra, czy potrzebuje mental break. Naprawdę to niepoważne. Tym bardziej, że zdrowie psychiczne to poważny temat. Posługiwanie się nim na konferencji prasowej tuż po przegranym meczu, gdy jeszcze nie ma podstaw do tego, jest bardzo nie w porządku upraszczanie tematu. Amanda Anisimowa po tym, jak ograła Igę Świątek, zagra teraz z Naomi Osaką, która pokonała w ostatnim ćwierćfinale nowojorskim Karolinę Muchową 6-4, 7-6. Brawa dla Japonki i dla Tomasza Wiktorowskiego, jej trenera. Dobrze serwowała Osaka w tiebreaku drugiego seta, wielka jej siła mentalna była trochę lepsza i Czeszka niestety nie dała rady. Muchowa obawiałem się, czy fizycznie wytrzyma, czy da radę, bo ostatnie mecze bardzo intensywne. Postawiła się, ale jednak troszkę jej zabrakło. To pierwszy półfinał wielkoszlemowy Naomi Osaki od wygranej w Australian Open 2021. Trochę to trwało. Widać też, jak odżyła Japonka przy Wiktorowskim, jak do tej pory. To drugi ich turniej wspólny i już półfinał Wielkiego Szlema, a wcześniej dotarli do finału w Montrealu, impreza rangi WTA 1000. Szkoda tym bardziej, że nie będzie starcia w Nowym Jorku Naomi Osaki z Igą Świątek, bo zapowiadałoby się to spotkanie arcyciekawie.
Jestem też ciekaw, jak sobie Osaka poradzi w kolejnym meczu, gdzie ma w ogóle limity. Mecz z Wiktorią Mboko w Kanadzie w finale pokazał, że jeszcze w tych najważniejszych meczach nie zawsze może wytrzymywać, ale teraz zostały cztery najlepsze tenisistki. Zobaczymy, co w US Open pokaże w kolejnym spotkaniu. Japonka była liderka rankingu. Pary półfinałowe wyglądają więc tak: Sabalenka Pegula i Osaka Anisimowa. Białorusinka myślę, że ma duże szanse na awans do finału, nawet jeśli nie wyglądała jakoś przekonująco w poprzednich meczach. US Open z Pegulą ma świetny bilans 7-2, wygrała z nią finał w zeszłym roku w Nowym Jorku, a także w Cincinnati w poprzednim sezonie, a także w tym roku wiosną na kortach w Miami. Ostatni raz Pegula ograła Sabalenkę 2 lata temu podczas WTA Finals w Cancun. Wydaje mi się, że Aryna musiałaby trochę pomóc swojej rywalce półfinałowej, żeby nie awansować do sobotniego finału. Pegula to oczywiście dobra zawodniczka, ale myślę, że potrzebuje wsparcia też ze strony kibiców. Może Sabalenka będzie miała gorszy dzień. Oczywiście to jest sport, aczkolwiek stawiam na zwycięstwo liderki rankingu. Drugi półfinał z kolei zapowiada się szalenie ciekawie. Trudno moim zdaniem powiedzieć, co się wydarzy. Rozpędzona Anisimowa po graniu Świątek, czy Osaka, która gra najlepiej od wielu miesięcy. Bilans między nimi jest korzystny dla Amerykanki 2-0, ale też trudno to oceniać, bo ostatni raz mierzyły się w sezonie 2022, wtedy Amanda ograła Naomi zarówno w Roland Garros, jak i w Australian Open. Anisimowa może być na fali i nawet sięgnąć po tytuł. Kto wie, czy to nie będzie taki przypadek jak Madison Keys z tegorocznej imprezy wielkoszlemowej w Melbourne. Ale też pamiętajmy, że Naomi Osaka ma wielki argument w postaci nie tylko swojej gry, ale i Tomasza Wiktorowskiego. Ciekawe, co Polak wymyśli na to najbliższe spotkanie. Jeśli chodzi o męską rywalizację, to Jannik Sinner ograł swojego rodaka w ćwierćfinale Lorenzo Musettiego 6-1, 6-4, 6-2. Dla Musettiego sam ćwierćfinał to już był duży sukces po ostatnim gorszym okresie. Z kolei Kanadyjczyk Felix Auger-Aliassime pokonał Australijczyka Alexa de Minaura 4-6, 7-6, 7-5, 7-6. De Minaur nie potrafi przełamać bariery ćwierćfinałowej w Wielkim Szlemie. To jego szósty przegrany mecz na tym etapie turnieju. Nigdy nie był w półfinale. Dla Kanadyjczyka z kolei to będzie drugi występ półfinałowy w Wielkim Szlemie po US Open 2021. Wtedy w meczu o awans do finału przegrał z Daniłem Miedwiediewem. Półfinały męskiej drabinki to Djokovic Alcaraz i Sinner Auger-Aliassime. Jestem bardzo ciekaw starcia Hiszpana z Serbem. Tym razem ułożyło się to trochę inaczej dla Djokovicia. Lepiej, gorzej zobaczymy. To jego czwarty półfinał wielkoszlemowy w tym sezonie. W Australian Open skreczował ze Zwieriewem. W Paryżu i w Londynie przegrał z Sinnerem. Tym razem zmierzy się z Alcarazem. Ma z nim korzystny bilans 5-3. Nowak wygrał dwa ostatnie mecze, między innymi w ćwierćfinale Australian Open na początku tego roku i w finale zeszłorocznych igrzysk. Więc ciekawe, jak to się ułoży w następnym meczu. Z kolei obawiam się, że Kanadyjczyk Auger-Aliassime nie postawi się Sinnerowi, chociaż jego rodak Szapowałow kilka dni temu zagrał naprawdę dobrze I tam Włoch miał spore kłopoty, więc kto wie, kto wie. I na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak już trochę na chłodno z dystansu patrzycie na mecz Igi Świątek z Amandą Anisimową, co waszym zdaniem zadecydowało, czy tylko serwis naszej tenisistki, czy jednak także świetna gra Amerykanki. Ponadto, co sądzicie o pytaniu zadanym naszej zawodniczce przez brytyjskiego dziennikarza. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.